W powiecie karkonoskim odbyły się dwudniowe ćwiczenia zgrywające pod kryptonimem Sonar 2023. Udział w nich wzięło kilkudziesięciu dolnośląskich strażaków ze specjalistycznych grup ratownictwa wodno-nurkowego i specjalistycznej grupy sonarowej. W manewrach uczestniczyli także specjaliści z Wodnej Służby Ratowniczej.
Jest to czas, kiedy wchodzimy w ten okres letni, gdzie szeroko pojęte bezpieczeństwo wodne jest bardzo ważne. Te ćwiczenia mają nas przygotować do tych działań nie tylko ratownictwa nawodnego, ale także ratownictwa podwodnego.
Podczas ćwiczeń ratownicy skupili się na pracy z sonarami.
Mamy tutaj kilka sonarów, mamy dwa sonary holowane, mamy jeden sonar stawiany, nowocześniejsze, troszeczkę starsze modele, mamy proste echosondy, sonary takie podczepione na łodzi właśnie w Jeleniej Górze, więc jesteśmy w stanie określić miejsce, gdzie potencjalnie znajduje się przedmiot, czy no niestety czasami osoba, którą musimy znaleźć. I wtedy nurek musi tylko zejść do wskazanego miejsca. To bardzo dużo. Jeszcze całkiem niedawno nurkowie musieli spędzić parę godzin pod wodą, wymieniając się, szukając na tak zwanym wahadle, czyli lineczka i z brzegu albo z łodzi wypuszczani co metr kawałeczek, przeszukując sukcesywnie dno.
Do góry, do góry, Karol.
O potrzebie prowadzenia takich ćwiczeń mówią zatrważające statystyki.
To takich akcji stricte ratownictwa wodno-nurkowego i ratowniczych jest około 60 zdarzeń. Tak? Ta statystyka różnie wygląda w przeglądzie ogólnym ostatnich 5 lat. Natomiast no, tendencja jest zdecydowanie wzrostowa i widać, że jednak te zagrożenie przebywania nad wodą osób no, występuje i to jest bardzo ważny element bezpieczeństwa.
Obecnie na Dolnym Śląsku działają 4 grupy specjalistyczne, w tym 3 wodnonurkowe w Legnicy, Jeleniej Górze i we Wrocławiu, a także jedna grupa sonarowa również we Wrocławiu.